Go, go Power Rangers! Go, go Power Rangers!
Ta reklama została stworzona specjalnie dla sieci www.zalosni.pl. W tej reklamie dowiecie się, jak wygląda gra na naszych serwerach. Zacznijmy od FFA.
Pokémon, ty wszystkie to ty i ja. Musimy ocalić świat. Pokémon, o przyjaciel mój, ramię w ramię wielki bój. Pokémon, to właśnie ty. Odwaga nam doda sił. Trenuj ze mną, nadszedł czas. Pokémon, czy już wszystkie masz? Czy już wszystkie masz? Pokémon.
Zobaczyliście FFA, to teraz przyszedł czas na Gun Game'a. Niezła rzeźnia na tym Gun Game'ie. Teraz przejdziemy do Diablo Moda.
Shake, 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 shake your body. Move on the floor like 10 minutes ago. Waiting in every place, 'cause you're my lucky face. DJ, turn up the bass.
Zobaczyliście już praktycznie wszystko, co powinniście wiedzieć. Teraz przedstawię wam nasz nowy serwer FFA plus BF2.
No.
Chyba mapa Aztek to mapa dnia, hehe, ale nie tylko to miałem wam do pokazania. W naszej sieci co jakiś czas wydawana jest gazetka, w której są opisane najnowsze wiadomości. Proszę zobaczyć, ładna, czytelna gazetka już w kioskach. To już wszystko na dzisiaj, do zobaczenia na serwerach.